Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bartosz Pszczółkowski, jestem właścicielem firmy ELROL. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Zawady Dworskie w gminie Gołymin Ośrodek, skąd relacjonujemy dla Państwa pokazy polowe. Jest to nasze pierwsze demo tour dla ciągników LOVOL organizowane w Polsce. W dniu dzisiejszym w pokazach wezmą udział ciągnik LOVOL M pięćset cztery o mocy pięćdziesięciu koni z kosiarką bijakową firmy Talex o szerokości dwa i osiem dziesiątych metra. Ponadto zaprezentujemy ciągnik LOVOL M siedemset pięćdziesiąt cztery o mocy siedemdziesięciu pięciu koni z pługiem zagonowym trzyskibowym firmy Zabiel. W pokazach uczestniczył będzie również nasz nowy model, czyli ciągnik LOVOL M jedenaście zero cztery o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych w pracy z broną talerzową firmy Zabiel o szerokości trzech metrów oraz z pługiem pięcioskibowym zagonowym również firmy Zabiel. Zapraszamy serdecznie do oglądania naszych pokazów.